Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie, z tej strony Pan Szachuś. Dziś Wam przedstawię, jak wygląda obrona sycylijska, ale chciałbym ją troszeczkę tak Wam zobrazować w inny sposób. Mianowicie nie będę wchodził w jakieś teoretyczne warianty, bardzo, bardzo rozbudowane, tylko pokażę Wam taką fajną ścieżkę boczną, którą mogą stosować białe, aby czarnego zaskoczyć i żeby troszeczkę zbić z pantałyku plany czarnych w obronie sycylijskiej. No i przejdę do rzeczy. Zaczynamy ruch pionkiem E4 i C5. Mamy obronę sycylijską. Jak dobrze wiemy, najpopularniejszym teraz ruchem w tymże debiucie jest zagranie skoczkiem na F3. I tu wybieramy ścieżkę D6. Oczywiście po D6 mamy już wariant Najdorfa. Wariant Najdorfa jest najbardziej rozbudowanym wariantem w obronie sycylijskiej. Nie chcę tutaj skłamać, ale jest tu strasznie dużo wariantów, strasznie. Myślę, że ponad 200. Nie chcę się tutaj, nie chcę w błąd Was wprowadzać, ale jest cały ogrom możliwości i dlatego chcę tutaj białymi przejść troszeczkę na taką boczną linię. Oczywiście jest tutaj już dużo opcji, które mogą zagrać białe. Jednym z możliwych ruchów, jakie można wykonać, jest to na przykład ruch goniec na B5, szach. Można również zagrać taki boczny ruch jak B3. Można już spróbować zagrać na przykład ruch G3 z domkiem i zrobieniem roszady, żeby zabezpieczyć szybko króla. No ale najczęściej stosowane posunięcie tutaj w Najdorfie jest to ruch D4. Po ruchu D4 czarne szybko zabijają pionka. No i najczęstsza kontynuacja jest to bicie skoczkiem na D4. Oczywiście po skoczku na D4 pojawia się cała, cała masa różnych wariantów, ale klasyczny wariant Najdorfa wygląda następująco. Skoczek F6, skoczek C3 i A6. I to jest pozycja wyjściowa w wariancie Najdorfa. Tutaj też pojawia się cała gama możliwości, mnóstwo posunięć, które można stosować białymi. Na przykład jest to ruch goniec E2, na przykład jest to ruch goniec E3. Również można zagrać goniec G5. Moi drodzy, goniec G5 jest w tym momencie chyba najostrzejszym ruchem, raczej na pewno jest najostrzejszym ruchem w obronie sycylijskiej w wariancie Najdorfa. Również tutaj taki spokojny ruch, można teraz zagrać G3. Tutaj białymi dostaje się taką spokojną, stabilną pozycję z leciutką przewagą białych. No ale uwaga, ja w tym momencie wcale nie chciałem skoczkiem zbijać na D4, tylko właśnie hetmanem. Właśnie w tym momencie pojawia się mniej możliwości do rozegrania dla czarnego. Tutaj narzuca się też takie posunięcie, jak ktoś nie jest w debiutach za bardzo obeznany właśnie w tym wariancie, narzuca się taki ruch E5. No bo dlaczego by nie? Przecież hetman wyszedł do centrum, wyskakujemy pionkiem na E5, no i atakujemy hetmana na D4. Ale moi drodzy, ten ruch czarnych jest naprawdę nietrafiony, jest raczej posunięciem słabym. Na pewno jest możliwym, ale o co mi tutaj chodzi? Po tym posunięciu hetmanem możemy ruszyć na D3, możemy hetmanem ruszyć na D1 i tutaj walczymy głównie o jeden punkt w centrum. Jest to ten punkt D5, słuchajcie. Czarne nie mają już możliwości zagrania żadnym pionkiem na pole E6 lub na pole C6, aby ten punkt bronić, dlatego biały będzie robił wszystko, absolutnie wszystko, żeby ten punkt utrzymać i bardzo, bardzo mocno walczyć na linii D i na tym punkcie właśnie D5. Dlatego mogę też pokazać właśnie, jak to może wyglądać mniej więcej. Czarne mogą zagrać na przykład skoczkiem na F6, białe grają skoczek C3. Również tutaj goniec może zagrać na E3, walczyć o ten punkt, ale jak dobrze wiadomo, niekoniecznie my musimy od razu wchodzić skoczkiem na D5, tak? Możemy zagrać spokojny ruch na przykład D3, spokojny ruch goniec E2, możemy również dać szacha nieprzyjemnego. Najczęściej spotyka się tu raczej ruch A6, żeby właśnie tego szacha nie było. Również widać, że tutaj goniec może ruszyć na E7, aby szybko zroszować czarnego króla i mieć spokój. Wtedy też możemy właśnie zaatakować gońcem na C4 i jeszcze bardziej ten punkt D5 napierać. No ale to tak na marginesie można by się rozwlekać tutaj w tym debiucie bardzo, bardzo, bardzo głęboko. Moi drodzy, ruch E5 do najlepszych raczej nie należy w tym momencie. Narzuca się również posunięcie skoczek C6. Jest to ruch normalny, teoretyczny, bo jak najbardziej jest hetman w centrum i atakujemy skoczkiem hetmana. Teraz odejście byłoby się przyznaniem do błędu, że hetman wyszedł właśnie na D4 tak szybko. Nie, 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 moi drodzy, nie tędy droga. Skoro już hetmanem mamy na D4 i prowokujemy przeciwnika do zagrania E5, to nie uciekajmy tym hetmanem, tylko zagrajmy na związanie. Goniec B5. I ten skoczek w tym momencie, jak wiadomo, zbić na D4 z hetmana nie może, bo tutaj odkryje się szach, będzie to ruch nieprawidłowy. A jak wiadomo, dwa błędy w szachach przegrywają. W tym momencie, gdy jest związany skoczek, są dwie kontynuacje. Najczęstszą kontynuacją jest ruch goniec D7, do którego za chwilę dojdę, ale jeszcze pokażę Wam pewną możliwość. Hetman może zagrać na pole A5, dając szacha. I czy to jest najlepsze posunięcie, moi drodzy? Wydaje mi się, że nie. Ponieważ mamy tutaj taki ruch skoczek C3, naturalny jak najbardziej. Skoczek w tym momencie obronił bardzo dobrze gońca na B5. No i teraz Co zrobi czarny? Czy czarny może zbić gońca? Chodzi tutaj o to, że jak hetman zbije gońca, skoczek zbije hetmana, skoczek bije na d4. Mamy dwie możliwości. Albo zbicia skoczka na d4, a też jest taka możliwość skoczek na c7. Słuchajcie, skoczek na c7 od razu odradzam, nie jest to najlepszy ruch, ponieważ skoczek c7, król d8, skoczek bije a8, skoczek zbije na f3, g na f3 i w tym momencie na chwilę białe mają jakość więcej, ale nie wiem, czy tutaj ten skoczek nie jest w tym momencie w pułapce. Prawdopodobnie jest, ale jakbyśmy tu odpalili silniki, jest taki jeszcze ciekawy ruch goniec E3 w przyszłości i nie wiadomo, czy skoczek za dwa pionki by tutaj nie zniknął, ale to już głębsza analiza. Z dobrego źródła wiem, że w tym momencie, słuchajcie, najbezpieczniej zbić skoczkiem na d4 i zobaczcie, mamy dwie figury w grze. Są dwie figury w grze, a czarny nie ma jeszcze żadnej figury. Żadnej figury. I jeszcze jest jedna bardzo prosta groźba. Teraz właśnie grozi skoczek na c7 z widełkami na króla i na wieżyczkę. Jedyną słuszną możliwością właśnie jest to zagranie królem na d8. Król d8 jako jedyny może obronić te pole na c7, żeby skoczek nie wtargnął. Inną możliwością jest ucieczka wieżą, ale nie, moi drodzy. Nie, tutaj bijemy pionka, jest czysty pion więcej. Dlatego po ruchu król d8, jak widać, już jest król zderoszowany. Może nie ma takiego wielkiego znaczenia, gdy nie ma już hetmanów na szachownicy, ale mimo wszystko białych pozycja jest bardzo, bardzo fajna, bardzo dobra, ze względu na to, że jest szybszy rozwój i większe możliwości roszady, wtargnięcia wieżami na wolne linie i przełomu w centrum na przykład. Moi drodzy, dlatego tego ruchu hetman A5, przepraszam, tego ruchu hetman A5 się nie boimy kompletnie, bo jak już mówiłem, skoczek C3. Przejdźmy do kontynuacji teoretycznej, gdzie grają najlepsi arcymistrzowie świata. Goniec na D7. No w tym momencie, słuchajcie, jak zapomnimy o tym związaniu i zagramy sobie naturalne skoczek C3, no to plomba mamy po hetmanie, dlatego słuchajcie, trzeba mocno na to zwrócić uwagę. Skoro zagraliśmy gońcem na B5, to będziemy bić skoczka na C6. Tu też jest dobrą opcją goniec bije C6 i uwaga, mamy bardzo fajną drogę do rozwoju swoich figur. Po prostu wychodzimy skoczkiem na C3. Skoczki są w gotowości do boju. Oczywiście czarny też nie będzie gorszy, też będzie się starał wyprowadzać figury naturalnie. I teraz, moi drodzy, co byśmy zrobili? Nie jest to jakiś ruch super, super ekstra czad, ale jest to ruch, który naturalnie wyprowadza kolejną figurę, goniec G5. Bardzo fajne posunięcie. Moi drodzy, teraz wróćmy do tego jeszcze posunięcia E5. Znowu ten ruch nie jest najlepszy, bo po dojściu hetmanem na D3, potem będziemy kontynuować wieżą na D1, Bardzo mocno tutaj naciskamy na linię D, naciskamy bardzo mocno, przepraszam, na punkt D5 i czarne mają problem z rozwojem swoich figur, z aktywnością swoją przede wszystkim figur. Dlatego w tym momencie ruch E5 nie jest najlepszy, ale jest ruch E6 i jak najbardziej jest to ruch normalny. Jak wiadomo, teraz jest punkt D5 mocno broniony. Poza tym te dwa pionki są tak nazywane strukturą jeża. Struktura jeża jest bardzo stabilna, jest bardzo taka kąśliwa, bym powiedział. Jednak te pionki, jak widać, one mocno tutaj te centrum bronią, nie pozwalają wejść swobodnie figurom do tego centrum. Ruch E6. I moi drodzy, co teraz? Co teraz? Co teraz? Będziemy mocno, szybko rozwijać figurki. Będziemy kończyć rozwój. A, robimy roszadę. Tak, robimy długą roszadę. W tym momencie z tempem wieża, cały czas to podkreślam, atakuje linię D z hetmanem. Następuje taki ruch jak goniec E7. Jest to całkiem dobre posunięcie. Na przykład jakby tutaj czarne zagrały H6, można spokojnie, słuchajcie, odejść. Groźba jest silniejsza niż jej wykonanie, jest takie powiedzonko słynne, bo jakbyśmy za szybko tutaj zbili na F6, no to całe ciśnienie tutaj na czarnego, całe ciśnienie zejdzie, a my musimy tutaj czarnego, słuchajcie, męczyć, męczyć. Po H6 goniec H4 jest tutaj cały czas nacisk na F6. No ale najbardziej teoretycznym posunięciem jest goniec E7, żeby właśnie to związanie nie było takie mocno silne białego. I teraz wyprowadzamy kolejną figurę do gry. Wieża E1. Słuchajcie, czy to nie pięknie wygląda? Mamy fajne, fajne, silne centrum. Niby hetman jest w centrum, ale nic go nie może tak konkretnie zaatakować, więc hetman jest całkiem bezpieczny. Poza tym zawsze mamy drogę ucieczki. W tym momencie jest roszada dobrym ruchem. Oczywiście. Teraz na chwilę się zatrzymajcie i pomyślcie, jaki ruch taki wykonujemy z automatu, powiedzmy przy zrobieniu długiej roszady. Otóż jest to posunięcie król B1. Bardzo często spotykane, moi drodzy, bardzo często. Dlaczego ten ruch jest taki bardzo ważny? Przede wszystkim król bardzo zaprzyjaźnia się ze swoimi pionkami i je tutaj wzmacnia, a poza tym jeszcze jest taka pewna pułapka, znaczy nie w tym momencie, ale zdarzają się pewne takie motywy, idee, że są jakieś bicie na E4 i goniec może zbić gońca z szachem. W tym momencie oczywiście to nie przechodzi, jak wiadomo, bo jakbyśmy na przykład zagrali inny ruch, na przykład taki ruch pusty, powiedzmy H3 i skoczek by zbił, to mamy odbicie na E4 i dwa skoczki bronią oczywiście gońca na G5. Także jest wszystko tutaj dobrze, figura zdobyta. Dlatego tego motywu teraz nie ma, ale mimo wszystko taki ruch król B1 jest naprawdę bardzo solidnym posunięciem i warty odnotowania i zapamiętania. Moi drodzy, jaki dalej może być plan białych? No, sięgnijmy trochę głębiej. Mamy świetnie już wyprowadzone figury. Pozycja, przede wszystkim pozycja jest taka inna w Najdorfie. To jest Troszeczkę zbiliśmy czarnego z pantałyku. Czarny dostał trochę inną grę, jaką chciał na początku. No, pokażę kilka jeszcze posunięć, jakie mogą tutaj nastąpić i jaki plan wybrać białymi. Mianowicie na przykład hetman może ruszyć na A5, starać się tutaj atakować, podpierać, znaczy naciskać na te nasze figurki, na skoczka, na pionka. Potem będę chciał jakąś wieżyczką stać na C8 lub na B8 i starać się ruszać pionkami. Biały sobie z tego nic nie robi, słuchajcie. Tu trzeba zagrać trzy solidne ruchy, mianowicie hetman D2, hetman D2 lub hetman D3, ale hetman D2 myślę, że jest o wiele lepszy, bo wspomaga tutaj gońca mimo wszystko, jest bardzo dobrze to ustawione, dobra współpraca. I teraz na przykład wieża E8, można też zagrać wieża C8, można spróbować zagrać B5, jest dużo bardzo fajnych możliwości. Najczęściej też spotykana jest wieża E8. I teraz uwaga, solidny plan, skoczek D4. Uwolnił tutaj hetman pole dla skoczka na D4. Skoczek bardzo ładnie patrzy na gońca, w każdym momencie może go zjeść, ale to nie jest skoczka teraz zadanie. Można to zrobić, ale to nie o to skoczkowi chodzi. Skoczek po prostu chce tutaj bardzo dobrze stać w centrum i cały czas jest tutaj piękna prowokacja E5. Jeżeli będzie E5, skoczek wskakuje na fantastyczne pole F5, naciskając na gońca, naciskając na pionka D6 i też uderzając lekko w króla obronę na G7. Dlatego E5, oj, bardzo bym uważał na to posunięcie, słuchajcie, bardzo bym uważał na to posunięcie. Można tutaj czarnymi na przykład rozpychać się w ten sposób, żeby wejść na wolną linię i męczyć, męczyć na skrzydle hetmańskim, ale białe zagrywają bardzo solidne posunięcie F3. Ten ruch jest bardzo, bardzo, bardzo dobry, słuchajcie, on bardzo dobrze, bardzo, bardzo jest bardzo dużo razy powiedziane, bardzo dobrze jest tutaj broniony pionek na E4. Solidna konstrukcja, moi drodzy, solidna konstrukcja, jak pionki wzajemnie się bronią w centrum, w połączeniu z wieżami, ze skoczkami i gońcem. Wszystkie figury grają nienagannie. Oczywiście również fantastycznie ustawiona struktura pionowa. No i moi drodzy, od tego momentu można główkować, główkować. Najważniejsze jest to, że tutaj rozegraliśmy bardzo dobrze debiut i nie weszliśmy w jakieś teoretyczne łamigłówki przygotowane przez czarnego. Mam nadzieję, że ten filmik, to otwarcie Ci się spodobało. Można go oczywiście jak najbardziej śmiało stosować. Grali go najlepsi szachiści na świecie. Dlaczego my mamy tego też nie próbować? Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Łapka w górę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.